Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Pan Paweł Podeszwa, właściciel firmy Drogmar z Ostrowca Świętokrzyskiego, pan kierownik Mariusz Majewski, kierownik referatu Edukacji, Kultury, Sportu i Turystyki Urzędu Miejskiego.
Dzień dobry, witam.
Szanowni Państwo, witamy serdecznie na ścieżce rowerowej, którą wybudowaliśmy pomiędzy rondem u zbiegu ulic Iglastej, Szkolnej, Batalionów Chłopskich, a szkołą podstawową numer dziewięć. Ten ciąg pieszy, ale także rowerowy powstał w ramach projektu, który gmina Starachowice realizuje w całym mieście, dotyczącego budowy ścieżek rowerowych. Ten akurat fragment był budowany za kwotę około osiemset tysięcy złotych przez firmę Drogmar. Koniec tej inwestycji według umowy do dwudziestego drugiego października, jeśli dobrze pamiętam. dziewięćdziesiąt pięć procent kosztów pokryte jest ze środków zewnętrznych, osiemdziesiąt pięć procent ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Świętokrzyskiego, czyli to są środki europejskie, a dziesięć procent Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. pięć procent to wkład własny gminy do realizacji tego przedsięwzięcia. Bardzo się cieszę, że kolejny fragment ścieżki rowerowej powstał, dlatego że dzięki temu przede wszystkim będziemy mogli bezpiecznie dojechać do szkoły podstawowej numer dziewięć, ale także do zespołu szkół zawodowych numer trzy przy ulicy Szkolnej. Ten fragment chyba był połączony ze Szkolną, tak?
Dokładnie tak.
Czyli mamy tutaj fragment wybudowany przy ulicy Szkolnej i przy ulicy Oświatowej. Jak Państwo widzicie, to prócz ścieżki rowerowej powstał także chodnik. Te płytki takie poprzeczne, które są, jak ktoś będzie pytał, dlaczego one takie są, one symbolizują ślad kolejki wąskotorowej, która właśnie w tym miejscu przechodziła, więc też żebyście Państwo przekazali wszystkim zainteresowanym, skąd pomysł na to, żeby właśnie w taki sposób ten chodnik tutaj urządzić. Prócz tego, Szanowni Państwo, doposażamy nasze placówki oświatowe w mobilne miasteczka rowerowe. Gmina Starachowice pozyskała czterysta tysięcy złotych także ze środków europejskich na przygotowanie programu poprawy bezpieczeństwa, między innymi wybudowanie wyniesionych przejść dla pieszych przy ulicy Jana Pawła, u zbiegu z Miodową i u zbiegu z ulicą Żytnią, a także przy ulicy Słonecznej przy szkole podstawowej numer dwanaście, czyli wszystkie te przejścia w obrębie funkcjonowania szkół podstawowych, które funkcjonują na terenie miasta. E, prócz tego mobilne, mobilne miasteczka rowerowe i trenażery, które zostaną, e, z którymi zostaną doposażone nasze placówki oświatowe. O tym pan kierownik za chwilkę powie. E, to także wyjście naprzeciw oczekiwaniom społecznym i to także przygotowanie do tego, żeby bezpiecznie poruszać się po naszym mieście, bo prócz tych miasteczek mobilnych Prócz trenażerów to jest oczywiście program edukacyjny skierowany do wszystkich dzieciaków, które uczęszczają do szkół podstawowych na terenie Starachowic, jak bezpiecznie poruszać się w ruchu drogowym. Takie szkolenia będziemy robić po to właśnie, aby do wypadków nie dochodziło w przypadku naszego miasta i w uczestników, szczególnie tych młodych.
E, tak jak wspomniał pan prezydent, tutaj e, koniec umowy na realizację prac to jest koniec października, natomiast my wszystkie prace budowlane związane z realizacją powinniśmy skończyć do końca przyszłego tygodnia, także e, zapraszamy już do korzystania ze ścieżek. E, Ścieżka ma długość około pięćset metrów, szerokość dwa metry szerokości, także zapraszamy do korzystania. E, Przepraszam wszystkich mieszkańców za utrudnienia związane z budową, ale no tak to czasami bywa, że nie da się wszystkiego zrobić z powietrza. Dziękuję za cierpliwość i zachęcam do korzystania.
Tak, szanowni Państwo, bezpieczeństwo ruchu drogowego to jest jeden z priorytetów edukacji. Bardzo nam zależy, żeby dzieci, młodzież już od najmłodszych lat uczyły się podstawowych zasad ruchu drogowego. Stąd pomysł na wyposażenie szkół w mobilne miasteczka rowerowe. Takich mobilnych miasteczek rowerowych zostało zakupionych pięć. Zostały one już dostarczone do szkół. Ja myślę, że niedługo pan prezydent zaprosi Państwa do szkoły, żeby pokazać, jak te mobilne miasteczka wyglądają. W tej chwili dyrektorzy szkół szykują miejsca, żeby rozłożyć, bo to są takie mobilne miasteczka, które mają, które są wyposażone w rondo o średnicy pięciu metrów i drogi dojazdowe do tego ronda. Poza tym mamy przy tych mobilnych miasteczkach również sygnalizatory świetlne, mamy znaki drogowe, więc będzie można świetnie uczyć w takich warunkach dzieci zasad ruchu drogowego i bezpieczeństwa, bezpieczeństwa na drodze. Te mobilne miasteczka będą w szkołach podstawowych numer jeden, numer sześć, numer dziesięć, numer jedenaście, dwanaście i trzynaście. Natomiast trenażery czasu reakcji będą w szkołach podstawowych numer dwanaście i trzynaście oraz symulator jazdy rowerem. Symulator jazdy rowerem to jest również fajne urządzenie, ponieważ jeździmy rowerem, ale przed monitorem. Na monitorze wyświetlane są różne sytuacje drogowe, kiedy i uczeń będzie mógł się odpowiednio zachować do, do sytuacji na drodze wyświetlanej na tych, na tych ekranach. Myślę, że cały program tutaj tej edukacji z zakresu bezpieczeństwa ruchu drogowego to jest wspaniała inwestycja na przyszłość i przede wszystkim zarażenie młodych ludzi jazdą na rowerze, zwłaszcza w tym momencie, kiedy Starachowice mają dużą ilość tych ścieżek rowerowych i ta jazda rowerem staje się naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo modna.